Kabina jest pomysłem, który jest zaczerpnięty oczywiście z internetu, dokładnie z Korei Południowej, gdzie takie kabiny stoją w miejscach publicznych, umożliwiają wymazywanie osób na skalę masową. Artur Nachorecki, dyrektor do spraw lecznictwa. Te są na pewno wygodne w użytkowaniu, umożliwiają na pewno przebadanie w krótszym okresie czasu większej ilości chorych, osób podejrzanych ze względu na to, że nie wymagają przebierania się, zmieniania środków ochrony osobistej.
Kabina to prosta konstrukcja składająca się głównie z aluminium i tworzywa sztucznego, mówi Waldemar Pióro, współwłaściciel firmy LUMEX, wykonawcy kabiny.
W środku jest medyk, czy osoba pobierająca, pielęgniarka, lekarz, a na zewnątrz jest pacjent. Środek jest wyposażony w gniazda elektryczne, interkom i oświetlenie. Będzie możliwość podłączenia wentylacji. Na zewnątrz będzie stolik z lodówką, do którego medyk będzie pobrane wymazy bezpośrednio do lodówki umieszczał.
Bo tutaj zastosowaliście też specjalne rękawice.
To są rękawice takie laboratoryjno-przemysłowo do celów medycznych, są bezpieczne.
Kabina to także bardzo wymierne oszczędności dla szpitala, ponieważ personel medyczny nie będzie musiał korzystać z kosztownych, jednorazowych kombinezonów.
Zużycie środków ochrony osobistej w momencie pobierania materiałów w izbie przyjęć jest ogromne, a dzięki takiej kabinie będziemy mogli zaoszczędzić te materiały i wykorzystać je w przypadkach, kiedy z takiej kabiny skorzystać nie będzie można.
Jakiego rzędu są to oszczędności?
Myślę, że to w dziesiątkach tysięcy złotych miesięcznie.
Miesięcznie. Koszt jednej kabiny z kompletnym wyposażeniem to około 10 tysięcy złotych. Bolesławiec, Andrzej Stefańczyk, Muzyczne Radio.